Wydział Prawa, tak jak i cały uniwersytet, obchodzi jubileusz stulecia. Jest to dla nas uzasadniony powód do radości i do dumy. Jesteśmy jedynym wydziałem uniwersyteckim, który istnieje od początku, czyli od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Przez ten czas nasz wydział się rozwinął. W naszym grodzie są znakomici mistrzowie i ogromna, ogromna rzesza absolwentów, bo czterdzieści sześć tysięcy.
Najlepszą wizytówką czy najlepszym podsumowaniem tego stulecia Wydziału Prawa jest to, że jest to wydział z kategorią. Jest to wydział, który jedyny w Polsce uzyskał taką kategorię, a zatem został doceniony. I ja muszę powiedzieć, że w całym moim życiu doświadczyłam pozytywów tego, co wyniosłam z tego uniwersytetu, swojego własnego doświadczenia. O tym mówię. Jest to ważny wydział, liczy się i można mu życzyć dalszych, kolejnych setek lat, już nie tylko stu lat.
W pierwszym rzędzie należy wspomnieć udział w reformie prawa, a zwłaszcza zasługi profesora Radwańskiego, mojego dziekana, który przez kilkanaście lat pełnił funkcję przewodniczącego Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Cywilnego i który mnie obciążył miłym obowiązkiem stworzenia nowego kodeksu spółek handlowych. Ale to nie jest koniec, że tak powiem, osiągnięć tego wydziału, jeżeli chodzi o działalność w zakresie tworzenia prawa. Bo równie ważna jest dydaktyka. Ja twierdzę, że wśród trzech najwybitniejszych profesorów prawa tego stulecia, nie tylko tutaj w Wielkopolsce, ale w Polsce, to są takie nazwiska właśnie jak Zygmunt Ziembiński, Zbigniew Radwański i profesor Znamierowski.
Najbardziej znany jest ten okres po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Proszę bardzo, mieliśmy w tym czasie z naszego uniwersytetu premiera, marszałka Sejmu i oni odegrali decydującą rolę również, jeżeli chodzi tutaj o pozyskiwanie środków na budowę tych nowoczesnych obiektów. To jest jedna rzecz. A oprócz tego wkład naukowy jest ogromny. Pracowników nauki oczywiście, którzy w tym czasie także pełnili funkcje państwowe.